Polsce grozi rozbiór. Opozycja chce nowego rozbicia dzielnicowego. A może te plany to coś znacznie gorszego. Łukasz Karpiel, Prawy, prosty, czyli program, w którym mówimy w sposób prawy i prosty. Jest ze mną Marcin Austyn, portal pch24.pl.
Witam serdecznie Państwa.
Witam serdecznie. A Marcinie, opozycja opublikowała projekt 21 tez samorządowych, który został okrzyknięty projektem nowego rozbioru Polski, a właściwie może nie tyle rozbioru, co rozbicia dzielnicowego. I jak gdyby ten wątek tego projektu był pompowany, tłoczony, przerabiany na każdą stronę. Natomiast wydaje się, że tam wszystkim, może nie wszystkim, ale dużej części analizującym ten projekt umykało coś innego, coś bardzo ważnego, jeszcze jedno bardzo poważne zagrożenie, które w tym projekcie tkwi. Gdybyś parę słów o projekcie i o tym zagrożeniu mógł powiedzieć.
21 tez samorządowych stanowi pewną odpowiedź programową, można tak powiedzieć, na to, co rządy Prawa i Sprawiedliwości nam od kilku lat tutaj ferują. Jak wiemy, są pewne takie zakusy dotyczące centralizacji państwa. Chętnie PiS bierze na rządowe barki różne odpowiedzialności naszego życia. Te tezy takie elementem są antypisu poniekąd, idą dokładnie w przeciwnym kierunku. Nie dziwi zatem, że zwolennicy rządu mówią o tym, że nastąpi jakaś decentralizacja państwa, jakaś federalizacja, mówią o rozbiorze Polski, o rozbiciu dzielnicowym wręcz. Skupiają się na straszeniu tym, co może się stać z Polską po jej rozdrobnieniu. Natomiast pomijają, gdyby przypadkiem opozycja wygrała i miała wpływ na to, jak kształtowane będzie prawo w naszym kraju.
Gdyby przypadkiem opozycja wygrała, oczywiście.
Natomiast pomijają ważny aspekt, który za tymi wszystkimi zmianami stoi. Ja nie przesądzam, czy twórcy tych tez do końca zdają sobie sprawę, co stworzyli i co chcą nam zgotować, ale chcąc nie chcąc, tezy wpisują się w założenia agendy na rzecz zrównoważonego rozwoju, która ma być realizowana do roku 2030. I Polska jest sygnatariuszem tej rezolucji ONZ-u. Zobowiązała się do przestrzegania tam zapisanych zasad, reguł, zobowiązała się do wypełniania zapisanych tam celów, które w pięknych słowach mówią o tym, że zostanie nam tutaj stworzony nowy, lepszy, sprawiedliwy, równy świat, w którym nie będzie biedy, w którym wszyscy ludzie będą się dobrze czuli, w którym będziemy dbali o klimat, gdzie będzie fajnie, bo będzie praca, będzie opieka zdrowotna. Piękne słowa.
Sęk w tym właśnie, że diabeł tkwi w szczegółach i gdy dokładnie wczytujemy się w założenia programowe celów Agendy 2030, no włos jeży się na głowie, jakiż to piękny świat chcą nam zgotować. Teraz te tezy właśnie, tak, wróćmy do tez.
Ale jeszcze żebyśmy uporządkowali. Czyli mamy tak, mamy te tezy samorządowe, które proponuje opozycja. Mówisz, że one są zgodne z agendą 2030, czyli tą rezolucją ONZ-u, którą Polska zamierza wdrażać za rządów tych, co mamy.
No, to są rzeczy, które nie są od dziś realizowane, bo przypomnijmy, że na przełomie wieków zostały przyjęte milenijne cele rozwoju, które tam było 8 czy 9 celów, które miały być realizowane.
Czyli widać, że...
No, ani pokój na świecie, ani likwidacja ubóstwa chociażby nie zostały zrealizowane. One teraz są jako kontynuacja w Agendzie 2030 realizowane. Jak widzimy, 10 lat mniej więcej zostało do końca programu. Te dwa chociażby punkty są dalekie od zakończenia realizacji, ale nie o to chodzi, bo chodzi zupełnie o coś innego, chodzi o kontrolę, o władzę, o pieniądze. No a jeżeli chce się rządzić, no to trzeba sprawić sobie takie warunki, żeby to rządzenie było łatwe. Te 21 tez samorządowych doskonale się wpisują w ten zamysł. Tworzą się jakieś takie państwa, miasta, takie wyspy na mapie naszego kraju, które mają być zarządzane lokalnie przez samorządy.
Czyli rozumiem, że jest to taka koncepcja, że to miasta są najważniejsze, w miastach koncentruje się władza, koncentruje się kapitał, miasta są tymi lokomotywami, które ciągną i to się zgadza z tym, co Platforma przez lata swojego rządu proponowała w Polsce, aby te duże miasta, wielkie ośrodki były takimi lokomotywami. No, skutkowało to z jednej strony rozwojem tych miast, powiedzmy, a z drugiej strony takim pustynnieniem Polski. Więc rozumiem, że to oni wracają do tego pomysłu i dalej, dalej w to idą.
No to nie tylko powrót do takich pomysłów, ale też ich, że tak powiem, twórcze rozwinięcie, ponieważ tutaj mowa jest o tym, że te miasta, no to nie będą już związki jakieś metropolitarne, które będą działały na zasadzie ogólnie obowiązujących praw, tylko tworzymy tam własne prawa lokalnie, własne sądy, własne ustawodawstwo. No, ktoś powie, że Stany Zjednoczone tak funkcjonują i się jakoś rozwijają. No, troszkę to inna skala jest, bo jednak wielkość stanu jest inna niż wielkość miasta, inna historia, oczywiście inna kultura.
Inna historia, inne... No oczywiście.
Tutaj mówimy o problemie też w sytuacji, kiedy zjednoczona opozycja przegrywa wybory I odnotuje dobre wyniki tylko w miastach.
Albo jeszcze bym powiedział, że tylko w dużych miastach.
I tylko w dużych miastach, tam gdzie to zagęszczenie jest największe, gdzie te wszystkie rewolucje kulturowe dobrze się mają, są łatwo przyswajalne przez te środowiska miejskie. No i tutaj, odczytując te intencje przez ten pryzmat, widzimy, że chodzi o zawładnięcie tak naprawdę umysłami ludzi, którzy są skupieni w tych miastach, w nich żyją, tam zarabiają, tam wydają pieniądze, oddają się swoim uciechom wszelakim. Te uciechy są oczywiście na miejscu, są podsuwane, są łatwo dostępne, korzystają z życia i dobrze się bawią. Natomiast cała sfera duchowa ograniczana jest do takiego, powiedziałbym, dobroludzizmu, modne słowo, a religią jest ekologizm.
Sprzątanie po psie na przykład.
To jeden z takich dobrych uczynków co do ziemi.
Co do ziemi, <laughs> dokładnie. Właśnie, ale tu znowuż wrócę. To jest propozycja opozycji zgodna z agendą 2030, którą w Polsce podobno mamy realizować. Więc tak naprawdę warto się tym, bo to tak powstaje w ogóle pytanie, po co się temu przyglądać? Jakieś tam rojenia opozycji, która czy wygra, czy nie czy przegra, tego nie wiemy. Natomiast warto się temu przyglądać właśnie nie tylko dlatego, żeby się zatrząść z oburzenia, że oto Platforma et consortes chcą zrobić rozbicie dzielnicowe, ale z perspektywy idei, które są proponowane nie tylko przez opozycję, ale również przez tą otoczkę międzynarodową, w której Polska jest zanurzona i które przynajmniej niektóre chce realizować.
Trzeba zauważyć, że Polska zobowiązała się do realizacji Agendy 2030. Są tam pięknymi słowami opisane cele i teraz warto te cele przełożyć na język taki zrozumiały, no bo to, że nie będzie ubóstwa, albo że będziemy walczyli o to, żeby nikt nie był wykluczony, albo będziemy walczyli o prawa kobiet, no wszyscy się zgodzą, że dobrze jest, gdy nikomu się krzywda nie dzieje.
Jasne.
Generalnie wszystkim zależy na dobrej komunikacji, na bezpieczeństwie. Wspaniały świat, no, tylko o co chodzi? Kiedy mówimy na przykład o prawach kobiet, to mówimy o powszechnym dostępie do antykoncepcji, do aborcji.
I aborcji.
Kiedy mówimy o prawach człowieka, to na myśl tu już przywodzona jest eutanazja dla tych, co im się życie już troszeczkę, powiedzmy, znudziło, albo im się wmawia, że im się znudziło, albo jakiś inny powód, albo rodzina nie ma zamiaru utrzymywać tego człowieka no bo na przykład jest ciężko chory, więc staje się zbędny dla społeczeństwa. To są naturalne rzeczy, które od razu razem z agendą wchodzą. Agenda to nie dotyczy oczywiście tylko Polski, bo to dotyczy naprawiania Afryki chociażby, gdzie tam z wielką pomocą humanitarną dążymy i co robi ONZ? No, oferuje aborcję, oferuje antykoncepcję. To jest podstawowe działanie. To jest ochrona zdrowia wedle tej nomenklatury.
To są te prawa reprodukcyjne, jak to się ładnie nazywa.
Dokładnie tak. Mówimy o bezpiecznym społeczeństwie, mówimy o dobrej komunikacji, o dostępie do internetu. Piękne słowa, tylko co za tym się kryje? Ano, kryje się za tym utrata prawa własności de facto, bo w wielkich miastach dążymy do tego, żeby ludzie mieszkali, ale żeby też byli zdolni do szybkiej wyprowadzki. A więc oderwijmy tych ludzi od własności. Po co im mieszkanie, skoro za rok będziemy mieszkać gdzie indziej? Po co mi samochód, skoro mieszkam w zatłoczonym mieście i mam metro, hulajnogę, autobus, komunikację.
Możesz sobie dojeżdżać rowerem albo hulajnogą.
Własność staje się takim pojęciem bardzo względnym. Ludzie przestają być przywiązani do rzeczy, wręcz to obserwujemy już dzisiaj, chociażby te systemy wynajmu rowerów, hulajnog, samochodów także. To jest taki nowy model przyzwyczajający nas po trosze do takiego no, niewolnictwa. No bo niby jesteśmy wolni, na niczym nam nie zależy, ale tak naprawdę jesteśmy uzależnieni od tego dobra wspólnego, które tutaj jest nam oferowane.
Hulajnoga czy też rower, którą jeździmy do pracy, jest miejski. Mieszkanie jest nasze i bankowe.
Bądź też jakiejś firmy, która z tego czerpie.
<laughs> Grunt, na którym stoi, jest jeszcze kogoś innego. Komunikacja też jest zależna od tego, co miasto proponuje. No faktycznie.
A to wszystko jeszcze jest w otoczce tak zwanego projektu Smart Cities, który polega na totalnej inwigilacji obywateli. No mamy takie projekty bodajże w Szwecji realizowane, gdzie badane są nastroje ludzi za pomocą systemu kamer i mikrofonów i jest możliwość sterowania muzyką i barwą lamp, latarni ulicznych, żeby wpływać na nastrój ludzi.
Czy jak to jest...
Czy jak widać, że tam jakiś poziom agresji wzrasta, to jesteśmy w stanie to w jakiś sposób monitorować.
Albo jak za bardzo nie jesteś zadowolony, to ci ktoś może zapytać, dlaczego nie jesteś taki zadowolony? Przecież żyjesz w najlepszym z możliwych miejsc. Ale jeszcze wróćmy do takiej praktyki politycznej, bo wyszliśmy od tych propozycji właśnie przez opozycję. Ja to trochę rozumiem ich, no bo generalnie widzą, co się dzieje, że przegrywają na wsi, przegrywają w małych miasteczkach, jedynie trzymają się dużych miast. No i to z takiej perspektywy, takiej praktyki politycznej to jest oczywiste, no, żeby tam się skupić, tam się jakoś odnaleźć i stamtąd próbować uderzać. Ale to jest to, o czym mówiłeś, czyli wykonywanie takiego obejścia władzy centralnej przez ustawodawstwo dotyczące właśnie aborcji, dotyczące finansowania in vitro i tego typu, i tego typu rzeczy. I tak naprawdę władza centralna, no może...
Przestaje być potrzebna tak naprawdę, no bo niby tutaj w tych tezach mowa jest o jakimś senacie, który tworzyć mają przedstawiciele samorządów, no ale jeżeli wszystko możemy sobie zaprogramować lokalnie, to po cóż ten senat, po co jakieś ogólne prawodawstwo, skoro możemy go omijać dowolnie. Tutaj szereg tych działań jest bardzo duży i na przykład, bo to nie tylko sądy, nie tylko prawo, ale edukacja, służba zdrowia.
No właśnie. Ale przepraszam, zatrzymam się na edukacji, bo mamy do czynienia to w praktyce. Warszawa, karta
To jest tylko taki syndrom tego, co może się dziać, bo teraz program obowiązujący ustala Ministerstwo Edukacji Narodowej i trzeba się go trzymać.
LGBT+. Mhm.
Ci wszyscy edukatorzy wchodzą jakimiś bocznymi drzwiami do szkół. Natomiast w sytuacji, kiedy to włodarze miast, przepraszam, to ja też używam teraz złej nomenklatury, bo to mieszkańcy miast, lokalna społeczność oczywiście będzie decydować, bo takie są zapewnienia. Oczywiście to są mrzonki, bo wiemy, że decydować będzie ten, który będzie sprawował władzę w tym mieście, ale oficjalnie to obywatele będą chcieli edukacji seksualnej w szkołach, więc władza im to zapewni. Już oficjalnie. I ministerstwo nie będzie miało nic do powiedzenia, ponieważ edukacja będzie oddana w lokalne ręce i tam będą zapadały decyzje. Tu w programie pojawia się jeszcze taka prośba, żądanie, żeby dołożyć do systemu edukacji tej lokalnej pieniędzy troszeczkę z centralnych, no bo rozumiem, te zmiany będą pewnie dłużej trwały, nie od razu wszystko się uda pozyskać, no bo przecież lokalne podatki mają być w pierwszej kolejności w miastach wykorzystywane. To są fundusze unijne, które miasta chcą sobie same organizować, żeby tam państwo czasem czegoś nie ograniczyło. No i jeszcze oprócz tego dołóżmy od państwa na ten system edukacji. Niech to się już tam kręci w tym kotle wedle tych zamierzeń, które włodarze miast sobie wymyślą.
Mhm. Bo jako żywo to nawiązuje do takiej koncepcji takiego politologa o nazwisku Barber, który mówił kiedyś, że oto burmistrzowie powinni rządzić światem, że to jest taka sytuacja, że miasta trwają, natomiast państwa upadają. Że miasto jest takim trwałym, trwałym elementem, że tak naprawdę może wchodzić w sojusze niezależne od uwarunkowań, nie musi się kierować, powiedzmy, tą racją stanu, którą często się powtarza w przypadku państw, i że tak naprawdę te rządy burmistrzów to jest coś, o co by chodziło. To jest właśnie przełożenie, to o czym mówimy.
I ta ideologia zrównoważonego rozwoju dokładnie odpowiada na te intencje wszystkie.
Mhm. No zgadza się, bo szukając właśnie jakiejś narracji, która by to opisywała, no właśnie zrównoważony rozwój jest...
Tak, tak. Jest pomniejszenie roli państwa, zwiększenie roli tychże samorządowców.
Mhm.
No No i tak to będzie wyglądało.
Ale to jest właśnie dość. Aha, przepraszam.
Ale jeszcze tu trzeba dodać, że przy tym wszystkim jakoś to się nie mówi o tym, że przy zanikającej roli państw narodowych większą rolę będą pełnić organizacje międzynarodowe. Tutaj pojawia się ONZ, tutaj pojawia się po trosze Komisja Europejska dzisiaj w takiej roli takiego regulatora, ale tak naprawdę trzeba wiedzieć, że za tymi wszystkimi zmianami są ukryte tak zwane NGOsy, które to dysponują dużymi środkami, pieniędzmi na to, żeby kształtować to nowe środowisko. Także władze państwowe, krajowe przestaną istnieć. Będzie jakiś umysł, <laughs> to tak może dziwnie troszeczkę brzmi, ale to tam będzie, bo to podejrzewam, że nawet nie w samych organizacjach, tylko ten, kto będzie dysponował największymi pieniędzmi, będzie miał prawo decydować o tym, w jakim kierunku pójdziemy. To w tym kierunku zmierza.
Mhm. A też sprawa realizacji tego w praktyce, tych założeń, bo to na razie brzmi troszkę tak, powiedzmy, jako takie proroctwo, jako taka wizja, natomiast to jest agenda 2030, czyli ta perspektywa czasowa już nie jest taka odległa, że mówimy, że to nie jest science fiction, to jest coś, co chce się wprowadzić bardzo szybko, jednocześnie podlewając to taką retoryką właśnie miejską, sympatyczną.
Tak, tak. No to wiadomo też, żeby coś wprowadzić szybko, to potrzebne są instrumenty. Tutaj mamy postulat, żeby ośrodki regionalne, medialne zostały podporządkowane właśnie lokalnym samorządom. Jest też postulat dotyczący tego, żeby środki na kulturę też były kierowane tutaj lokalnie. No wiemy, jaką moc oddziaływania ma telewizja, wiemy, co dzisiaj się dzieje w ośrodkach kultury zarządzanych przez niektóre miasta.
No właśnie.
Wspomnę tutaj spektakl Klątwa, zaproszenia dla Frylicza, no i inne różne.
To, co się działo w Krakowie, w teatrze zarządów pana Klaty.
Otóż to, więc możemy się spodziewać, że tego typu sceneria, inscenizacje, różne wystawy, no, będą się mnożyć, no bo wiadomo, że w jakiś sposób trzeba kształtować tego człowieka.
Mhm. Czyli takie reasumując, rozumiem, że to jest taka neomarksistowska, czy w duchu marksistowska, taka koncepcja takiej starcia się tego świata miejskiego z jego ideałami, które ucieleśnia zrównoważony rozwój, z jego kulturą, z jego światopoglądem, z tą resztą Polski, z resztą danego kraju, gdzie tam sobie żyją jacyś Indianie w rezerwacie, którymś tam trochę pozwala na to jeszcze ich praktykowanie ich tam wiary i przyzwyczajeń, ale najchętniej to albo żeby się...
O nich zapomnijmy, oni się nie liczą, tego typu ludzie są potrzebni do tego, żeby jeszcze coś tam produkować na wsiach, no bo przecież bez tego nie da się żyć i dostarczać żywność do miast.
No właśnie.
No, jest postulat, ażeby takich państw, miast tworzyć jak najwięcej. Żeby napędzać ten proces, bo dzisiaj możemy mówić o około 20% populacji mieszkających w dużych miastach. Nie mówię tu o wszystkich miastach, ale o dużych metropoliach. Więc do zrobienia jest jeszcze dużo, no bo to na razie mimo wszystko mamy 20% populacji, to jest no, zbyt małe oddziaływanie.
No, przede wszystkim tym się nie wygra wyborów.
To
<laughs> Ale już w samorządzie można wygrać.
no nie wygra się wyborów.
Można wygrać w Warszawie, tak jak wygrał Trzaskowski, i realizować swój program
Tak, tak. Jeszcze dookoła jeszcze nie, ale tam liczba ludzi, chociażby tym, że dostępność pracy będzie mniejsza, będą ci ludzie ściągani do miasta, tam zajmowani pranie mózgu i innymi.
do miasta. A tam już na nich będzie czekało dobrodziejstwo inwentarza i homoparada, z której Trzaskowski był zadowolony.
Oczywiście, że tak, no ale jak wiadomo, przyroda pustki nie lubi i ci ludzie ściągani z zewnątrz, oni będą poszukiwali jakichś wartości. No cóż, no więc trzeba im te wartości zapewnić. Tutaj miejsce religii, w Polsce jest to katolicyzm, będzie zastępował kult Matki Ziemi.
A to jest takie nawiązanie do ekologizmu, takiej tej mody.
I ja tutaj nie żartuję, nie robię sobie kpiny jakiejś.
Aha.
Jest to zapisane wprost w rezolucji ONZ dotyczącej Agendy 2030. Jest tam, jeden raz się to pojawia, ale w dobrym miejscu bym tak powiedział, że taką wartością łączącą wszystkich ludzi jest pojęcie Matka Ziemia. Że to jest zrozumiałe na całym świecie i to może łączyć. Także nie będzie religii, one będą marginalizowane.
Kult ziemi.
Kult ziemi, ekologizm tak zwany.
A to już... Mhm.
I tutaj wszelkie ruchy mające na celu dbanie o planetę, czyli no w miastach już widzimy początki takich działalności. Tu mamy tutaj przesadną tą segregację śmieci, która jest, zielone strefy, zakazy parkowania.
Jasne. Zielone strefy, gdzie nie wjedziesz, nie wejdziesz i najlepiej, żeby cię nie było. Nie no, oczywiście.
Otóż to, no bo jak wiemy, ludzkość jest tym rakiem toczącym planetę. Najlepiej jakby ją ograniczyć, bo ludzi jest za dużo, jesteśmy szkodnikami i w ogóle nie wiadomo, po co istniejemy. Także przede wszystkim planeta, to jak o nią dbasz, świadczy o tym, jak dobrym człowiekiem jesteś, a jak uznają, że jesteś dobrym człowiekiem, to możesz mieć czyste sumienie i żyć spokojnie.
Mhm. Ale to jest ciekawe, bo takie koncepcje budowania takich miast na nowo, no przypomina mi się jako żywo koncepcja, którą komuniści w Krakowie, choćby Nową Hutę, miasta bez Boga. Ci spadkobiercy, o których my mówimy, tego dziedzictwa w cudzysłowie, są już nieco bardziej cwani, bo tak jak zwracasz uwagę, oni sprzedają tą jakąś formę duchowości. Ten erzac, który ma zastąpić katolicyzm. Oni już wiedzą, że tak jak powiedziałeś, natura nie znosi pustki.
No dokładnie to.
To jest chyba tym bardziej niebezpieczne, bo tam na zasadzie kontry ludzi, którzy przywiązani byli do religii, budowali te kościoły i pokazywali komunistom, że nie, że będzie tak, jak oni chcą. Natomiast tutaj się tych ludzi spacyfikuje.
Tak, widać, że uczą się na błędach, że wypełniają te luki, które przedtem zostały przegapione. No i posługują się, odwołują się do podstawowych instynktów, no bo to poczucie komfortu wewnętrznego to jest raz, ale drugie to jest ta rewolucja seksualna i odwołanie się do seksualności człowieka, czyli do takich pierwotnych instynktów. To jest, wiadomo, bardzo ponętne, bardzo łatwe, przyswajalne, dobrze się sprzedaje i to będzie trafiało do ludzi.
Dobrze się sprzedaje. Mhm. A powiedz mi jeszcze jedno, nigdy nie będzie tak, że się wszystkim to będzie podobało. A co jest przewidziane dla takich niepokornych, którzy nie kupują tego programu, którym to się wydaje podejrzane? Czy zadbano o takich nieprawomyślnych?
Ano zadbano o tym. Ja tu jeszcze, zanim odpowiem na twoje pytanie, przypomnę, że w Chinach prowadzone są już takie eksperymenty dotyczące punktowania ludzi za zachowania, gdzie systemy oceniają, czy to, co uczyniłeś, jest dobrze. Więc widzimy, że te narzędzia są, więc jak zapunktowałeś i czynisz tak, jak władza nakazała, dostajesz punkty, to cię premiuje, jesteś lepszym obywatelem, możesz więcej. Jeśli zachowujesz się źle, wiadomo, niższe punkty, kary i tak dalej. Wiadomo, to system, to chociażby.
I gorsze miejsce w autobusie.
<laughs> To system. Natomiast no, ktoś musi tego systemu pilnować. I tutaj wśród tez mamy pomysły. To jest chociażby policja municypalna. Prewencja, bezpieczeństwo, oczywiście w rękach mieszkańców. Wiemy doskonale, że to nie chodzi o mieszkańców, ale lokalnych urzędników, którzy będą decydowali o tym, gdzie i jak zareagować, jakie zachowania są dopuszczalne, jakie nie. Możemy sobie tu wyobrazić całą paletę kontroli tak zwanej mowy nienawiści. Przecież to już mamy w praktyce. Łatwo sobie wyobrazić, które środowiska będą promowane, jakie zachowania będą karane. Łatwy sposób do kontroli, bo to policja to nie jest wszystko. Będą też zespolone służby podlegały tymże włodarzom miast. Także mamy tutaj cały system, począwszy od tam służby zdrowia, straży pożarnej, pewnie jakieś straże miejskie się pojawią, albo straże cywilne, policja.
Na usługach nowego systemu.
Jasne, czyli po raz kolejny przekonujemy się, że warto czytać uważnie, warto słuchać, nie warto skupiać się tylko na słowach, nawet pięknie brzmiących, ale sprawdzać, jaką treść one ze sobą niosą, bo tutaj zaczęliśmy w ogóle od sprawy decentralizacji, która w sumie nie jest czymś do końca złym. No, przesuwanie tej władzy w kierunku tych małych społeczności może być czymś dobrym.
No i tutaj takie postulaty się pojawiają, jak chociażby to, żeby konsultować projekty ustaw z tymi, którzy tę ustawę w praktyce będą wykonywać. No, wydaje się to rozsądne. No, tylko że później jak dochodzi jeszcze element tego, że będzie można zaskarżać do sądu lokalnego, oczywiście, sytuację taką, kiedy tego ustalenia nie będzie, no to zaczyna się
To już widać, gdzie kierownica się może znaleźć.
otóż to. Do tego jeszcze może tutaj warto dokończyć, no jest taki postulat wśród tez, że przywrócenie służby cywilnej. Nie wiem, mnie się wydawało, że służba cywilna istnieje. Póki co.
No to może ci się wydawało.
Zdaje się, że mi się wydawało.
Ale może nie istnieje właściwa, bo pamiętaj, że w retoryce niektórych jest takie, że jest właściwe, że wtedy jest, jak oni zadekretują, że tak jest, to takie...
No oczywiście jak wiadomo, tutaj według tego programu będą toczyły się konkursy o te stanowiska. Ma to służyć zwiększeniu profesjonalizmowi, apolityczność. No w to akurat jestem w stanie uwierzyć, no bo tak jak teraz zarzutem jest to, że stanowiska urzędnicze obejmują sympatycy partii, wierni słudzy, że tak powiem, no to w miastach, państwach może być rzeczywiście apolitycznie, bo nie będzie partii politycznej, tylko jakiś inny twór.
Tylko może być inny test przynależności. No?
<laughs> Dokładnie, dokładnie tak.
Może być, czy zgadzasz się na to, czy bliskie ci są idee na przykład różnorodności.
Także w ten oto sposób profesjonalni urzędnicy, niezależni, będą sprawowali kontrolę nad tym, co się dzieje w miastach. Będzie się mówiło o tym, że to ludzie sami decydują o swoim losie. Oczywiście możemy sobie wyobrazić, jak to w praktyce będzie wyglądało, że to
Czyli uważajmy, Agenda 2030, tezy samorządowe, to się wszystko układa. Agenda 2030 to jest paradoksalnie coś, co Polska pod tymi rządami nie odżegnuje się przynajmniej od tego. To się, no właśnie,
podpisała tą rezolucję, zobowiązała się do wypełniania tych celów.
na to wszystko uważajmy, czytajmy uważnie i myślmy zanim.
Zanim coś z hura optymizmem poprzemy, starajmy się zrozumieć, o co tak naprawdę w tym wszystkim chodzi.
Trochę więcej na ten temat, gdzie Państwo są zainteresowani, na portalu PCh24, w artykule zresztą Marcina Austyna pod tytułem Czy to rozbiór Polski?
Tak.
Zachęcam do czytania. Łukasz Karpiel, Marcin Austyn, Prawy Prosty.
Dziękuję serdecznie.
To był program Prawy Prosty na kanale PCh24TV. Zachęcam do oglądania, subskrybowania i udostępniania. Łukasz Karpiel, zastępca redaktora naczelnego portalu pch24.pl.